Hej, witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Jestem Masza i jestem dzisiaj
Anią.
z Anią, to jest moja siostra. Ona się bardzo, bardzo wstydzi, także wiecie. Ale będziemy dzisiaj nagrywać sister tag, czyli będziemy sobie zadawać pytania i będziemy musiały na nie odpowiadać, no po prostu. Mam jakiś przygotowany zlepek pytań, ale najpierw wpadajcie na moje social media, czyli Instagram, znowu chciałam powiedzieć Facebook, ale nie powiem. Instagram, Twitter i TikTok, ale nie ma Instagrama, więc wpadajcie na jej TikToka. Tak?
Nie.
Jak to?
<laughs>
<laughs> Jak to?
No nie.
A dlaczego?
No nie mam.
Jak to nie masz?
Nic, żadnego filmiku.
Czemu? Jak to nie?
No nie mam.
Od kiedy?
Od zawsze?
Nie, przecież dodawałaś TikToki.
Kiedyś?
A teraz co?
Nie.
Dobra, to Ania będzie dodawać TikToki. <clears throat> Ja ją zmuszę, a więc wpadajcie na jej TikToka. Więc zacznijmy od pytań. W ogóle pierwszy raz chyba widzicie moją siostrę. Nigdy nie pokazywałam ani nic.
Tylko na tym zdjęciu, jak powiedziałeś, że wyglądam jak wzięta ze śmietnika.
<laughs> Że wyglądasz, jakbyś była wyjęta ze śmietnika?
Tylko na tym zdjęciu. Tak.
Gdzie?
No jak byłam mała i z tymi paznokciami.
Aha, że na Instagramie? Że jak wyjęta ze śmietnika?
Tak.
Yeah, that's me. <laughs> Jaka jest między wami różnica wieku? Ile masz lat?
11. Zaraz 12.
No. Więc między nami jest... Ja mam 21, więc nami 9,5 roku dokładnie jest różnica wieku.
9,5 roku. 9,5.
Najlepsze wspólne wspomnienie. Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie?
<laughs> Jak mnie odbierałaś z przedszkola.
Jak cię odbierałam kiedyś z przedszkola?
Tak, sama, po szkole. No, a twoje?
Dobra, a moje najlepsze wspomnienie, jak się znęcałam nad Anią i ją próbowałam włożyć do piekarnika i ją straszyła, aby się darła. Albo jak robiłyśmy figury gimnastyczne, w sensie jak Ania była jeszcze niemowlakiem.
Fajnie. O tak, tak, <laughs> tak, to było fajne.
Znaczy nie, już mówiłaś, ale miałaś może 4 lata?
Nie no, już, no tak.
3, 4?
Mhm.
I ja Anią tak na przykład rzucałam, czy tak... No, dziwne rzeczy się działy.
To było fajne.
No. Dobrze, że nie spadłaś ani razu na łeb. To już nie było fajnie.
No.
Opisz drugą jednym słowem.
No najpierw
Cicha.
nie cicha?
No ty cicha.
No, a ty nie cicha.
A ja nie cicha?
<laughs> Tak.
A, okej. Mówiłaś, że nie... Jak o tym gadałyśmy, to powiedziałaś, że nie ma słów. Nie ma jednego słowa, które by mnie opisało.
No tak, no bo nie da się chyba.
Nie da się mnie opisać jednym słowem.
No.
Wymarzona praca twoja.
Ja mam powiedzieć?
Tak.
Mogłabym być dekoratorem wnętrz. Na przykład.
Mówiłaś, że chcesz być modelką.
No, modelką też.
Okej.
<laughs> Ja mam wiele marzeń.
Okay. Dekorator, ale mam wiele talentów. Ja mam wiele talentów. A moja to jakbym nie robiła tego, co teraz, to nie wiem, wyjechałam na jakiejś Tajlandii zbierać herbatę or something. Co cię wkurza w drugiej?
Mnie wkurza, że tak długo się malujesz i się zbierasz wszędzie tak długo.
Mhm.
<laughs> No.
No, no.
No, ale się pytam ciebie.
A mnie wkurza, że
O nie.
jesteś skarżypytą czasem.
Już nie.
No już nie aż tak bardzo, ale czasem tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Mhm. Jeśli mogłybyście wyjechać razem gdziekolwiek, gdzie byście pojechały?
Ja do Hiszpanii. No a ty?
Ja chyba do Tokio.
A czemu? To co?
Nie wiem, bo mi się tam podoba.
Aha.
A wiesz, gdzie jest Tokio?
Nie.
Nie kojarzysz? Japonia.
Aha. Okej.
Wasz ulubiony żart, powiedzenie. No powiedz to, bo już mi mówię.
Nie.
Powiedz to.
Nie.
Powiedz to. To jest taki po prostu cringe.
Nie. No właśnie.
Jak ja to usłyszałam.
Nie.
Ja to powiem.
Nie.
Ja to powiem.
Nie. Nie możesz.
Dlaczego?
Bo ci nie pozwalam. Czekaj.
Ty mi nie pozwalasz.
Tak. Zaraz coś wymyślę.
Niech ktoś...
Nie, proszę.
No to wymyśl inne.
No właśnie myślę. Ale najpierw ty powiedz.
Moje ulubione powiedzenie to jest... Nie wiem.
A ja nie znam żadnych takich powiedzeń, takich...
Baba z konia, chłopu lżej.
Co?
Nie <laughs> wiem, ja to często tak randomowo w ogóle mówię. W ogóle bez kontekstu.
Aha.
Aha.
Ale ja nie znam jakoś takich powiedzeń.
No ale które używasz, no. No znasz, powiedziałaś mi jedno.
Ale ja go nie używam.
Powiedziałaś, że to jest twoje ulubione. I go używasz.
Ale nieważne, ale ja nie używam żadnego innego.
To zrobię ci exposed.
Nie.
<laughs> Wiesz w ogóle, co to znaczy?
Dobra, pomijmy to pytanie.
<clears throat> Która dłużej się szykuje rano? No oczywiście, że ja.
No właśnie.
Ulubiona pora roku.
Lato. A twoja?
Wiosna.
Okej.
Ulubiona piosenka?
Nie mam. Ja mam 1000 ulubionych piosenek.
Ja też. Spodnie czy sukienka?
Spodnie.
Ja spodnie?
Tak.
A ty? Sukienka?
Nie.
Też spodnie?
Też spodnie.
Myślałam, że wolisz sukienki.
Mm-mm.
Ulubione zwierzątko.
Piesek. Ogólnie piesek.
Co byś zabrała z płonącego domu, wiedząc, że rodzina ma się ok?
No chyba telefon.
Po prostu dzisiejsza młodzież, tak, dzisiejsza młodzież sobie zabrała telefon.
No a ty? A ty?
Wszystkie sprzęty elektroniczne.
<laughs>
<laughs> Może jeszcze, no to chyba tak. <clears throat> Komedia, horror czy romans?
Horror.
Ty horror?
Tak.
Ostatnio miałoś, mamy dzisiaj iść do kina, cicho, mamy dzisiaj iść do kina i ja się zapytałam, czy pójdziemy na horror.
Ale ja wiem.
Ona nie, bo ja nie zasnę w nocy.
No bo zawsze oglądam i nie śpię, więc już chyba mam doświadczenie.
No to chodź, no dobrze, no to będziesz spała ze mną. To możemy iść na horror.
Muszę się zastanowić.
Dobrze. Czy jesz coś dziwnego?
Mandarynki z czekoladą jem. Z nutellą.
Ew.
A ja nie wiem w sumie co. Dziwnego? Nie, nie wiem dziwnego. Czy macie w sobie cokolwiek podobnego? Ja nie uważam, żebyśmy miały cokolwiek w sobie podobnego, szczerze mówiąc.
Ja też nie.
W ogóle nie jesteśmy podobne, co nie?
Nie.
Może tą część, tylko tą jakby żuchwa. Tak tu odtąd.
Może. Ja nie umiem poznawać jakby tak po twarzy, po rysach twarzy nie umiem. Więc tego akurat nie powiem.
Ja też nie. O co się kłócicie?
My się już nie kłócimy.
My się nie kłócimy.
Kiedyś się kłóciłyśmy.
My się nie kłócimy, dlatego że no już nie mieszkam z rodzicami, a nie mieszka z rodzicami, więc nie mamy się o co kłócić tak naprawdę.
Bardzo. My się kłóciłyśmy kiedyś o to, że ja cały czas cię woziłam do pokoju. Wtedy ty mnie wyganiałaś i straszyłaś.
A no.
I wtedy się kłóciłyśmy. Albo o to, kto siedzi z przodu w samochodzie. To też się kłóciłyśmy.
Prawda. No bo wcześniejsze pytania były takie, wiecie, z internetu sobie znalazłyśmy, ale teraz dałam okienko, żebyście zadawali pytania i jest tak. Czy Masza to fajna siostra?
Tak, bardzo najlepsza na świecie.
Period! Tak naprawdę jej trzymałam przez chwilę nóż przy gardle, żeby to powiedziała. Ja nie rozumiesz żartu żadnego, dobra, nieważne.
Zrozumiałam, ale...
Wiesz, co jest głupie? Twoje powiedzonko i powiemy na końcu.
Nie, przestań.
Czy będziesz miała świadectwo z paskiem?
Tak.
A mówiłeś, że...
No chyba tak.
Czy chciałabyś być popularna jak twoja siostra?
No. Może? No.
Tak?
Mhm.
Czy jest to dla ciebie odczuwalne, że masz rozpoznawalną siostrę?
Mhm.
Tak?
Tak. Bardzo.
Okej. Czy mówicie w sobie wszystko? No nie, no nie, no bo Ania ma 11 lat, zaraz 12, jakby nie mogłabym jej wszystkiego mówić, bo jest po prostu dzieckiem.
Chyba nie.
Jakby posłuchała trochę mojej historii, to by zwiędła chyba. Czy podoba ci się wygląd Maszy?
Mhm.
Tak?
Bardzo.
No dobrze. No, na szczęście. Czy mamy dobry kontakt? Dobry mamy kontakt.
No tak.
Kiedyś nie. Przez chwilę.
No tak.
Po prostu.
Jak leżałam.
Co?
No. <laughs> To wcześniej, no.
Wcześniej. Czy się bardzo kłócicie? Nie, w ogóle się nie kłócimy.
Teraz.
Teraz. Czy w szkole na przykład mówią coś o twojej siostrze?
Tak.
Czy jesteś z nią kojarzona?
Tak. <laughs> Pytają się, podchodzą.
Czy uważasz mnie za wzór do naśladowania?
<laughs> Pół tak, pół nie.
No, true. Exposed mi po prostu robicie. Czy widziałaś film The Appointment?
Nie.
No i dobrze. Czy masz chłopaka?
Nie.
Nie?
Nie.
A podoba ci się jakiś?
Nie.
Na pewno?
Nie. No, tak. Na pewno.
To ty jesteś taka chłopaki fu na tym etapie.
No.
Tak.
Dawaj dalej.
Czy byś chciała u mnie zamieszkać?
No ogólnie to bym chciała, ale nie chciałabym być daleko, wiesz, od...
Sorry.
Rodziców.
No, od rodziców i od siostrzyczki i od koleżanek. Ale ogólnie, jeżeli miałabym z tobą mieszkać, to chciałabym jakby.
Jaka była najgorsza rzecz, którą ci zrobiła Masza?
Jak mnie straszyłaś paniem.
Paniem?
Tak. Ja się zawsze wieczorem pytałam mamy, nie ma pania?
Ogólnie to chodziło o to.
A mama, nie, nie ma słoneczka. A ja okej.
Ogólnie straszyłam moją siostrę czymś takim, że wkręcałam jej, że pod łóżkiem jest pań. Pań to było coś takiego. <laughs> Pań to był, no nie wiem, jakiś taki duch czy coś.
Ja sobie to wyobrażałam, takie drewno jakby z drzewa, taki urwany. <laughs> No, <laughs> chodzi mi o to, że jak jest pień, to że jakby w środku z drzewa wyrwali taki pień i że on chodzi, <laughs> że mnie nawiedza.
Co z drzewa urwany. No. Mhm. Aha. Okej, no i ja mówiłam, że on ją porwie. I na przykład jak tutaj było łóżko, tutaj był koniec pokoju, to my siedziałyśmy na tym końcu pokoju. I ja mówiłam jej, Ania, szybko przebiegnij, bo pan się na ciebie czai. I ona biegła i ja krzyczałam, że ła! Prawie się dotknął. No i ona płakała tam i w ogóle. Także ja tak męczyłam siostrę.
Ojej.
Czy twoja siostra zna język rosyjski? Nie, prawie nie. No niektóre z...
Jak nie?
Aniutkin.
Ale ja umiem rozmawiać, tylko nie rozmawiam.
Да, привет, как у тебя дела?
Хорошо.
Расскажи. Расскажи мне что-то о себе.
O, хорошо.
А я mówię, расскажи мне что-то о себе.
Przejdźmy dalej.
Да.
<laughs>
Хорошо. To potrafimy tak powiedzieć. Czy chcesz w przyszłości zostać influencerką?
Raczej nie.
Nie. Czy kiedykolwiek się całowałaś?
Nie.
A mi mówiłaś, że tak.
Weź przestań. Nieprawda.
Prawda.
Nie, nieprawda.
No tak.
Nie, w życiu!
Jezu, się nie popłacz! Po prostu się nie popłacz, naprawdę. Czy brakuje ci Maszy?
Tak. Bardzo.
Słodka. Czy lubiłaś któregoś z moich chłopaków?
Kubę najbardziej tego, co był z nami na Wigilii, no nie wiem, no.
Mm. A któregoś jeszcze lubiłaś? Nie. <laughs> Żadnego? Gdzie się urodziła? Ania się urodziła w Polsce. W Bydgoszczy. Masza czy Rychu?
Co to za pytania?
Wybieraj.
No ty!
No. <laughs> Czy chciałabyś w przyszłości wyglądać tak jak ja?
Pół tak, pół nie.
Dlaczego pół nie?
To znaczy, zmieniłabym tylko usta. Mniejsze bym miała.
This bitch. Sok pomarańczowy czy sok jabłkowy?
Pomarańczowe.
Wczoraj nawet pani się to samo zapytała w restauracji Ani. Czy miałyście jakąś większą spinę? Nie?
No, to znaczy cały czas miałyśmy spinę, jak byłam mała, ale to one jakby były cały czas bez przerwy, więc nie było żadnej jakiejś takiej ogromnej, największej i tak dalej.
Czy martwiłaś się kiedykolwiek o Maszę?
<clears throat> Tak.
Albo martwiłaś się o to, że sprawiałam problemy, w sensie rodzicom, jak ty byłaś mała?
Nie.
Jak uciekałam z domu czy coś. Nie?
Nie, byłam chyba za mała, żeby o tym myśleć. Ja nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje.
Jak wspominasz dzieciństwo?
No nie wiem, no dobrze. Jakby teraz mi się chce śmiać na myśli, jak ty mnie dręczyłaś, a kiedyś nie.
Aha.
<laughs> No dobrze wspominam, bardzo dobrze.
A podoba ci się ktoś? Masz crusha?
Nie.
Na nikim?
Nie.
Czy masz zamiar sobie zrobić jakąś operację plastyczną?
Nie. Na razie nie.
Czy Masza zamknęła cię w piekarniku?
Nie. Na szczęście.
Finalnie nie. Finalnie nie zamknęłam w piekarniku. Kogo mama lubi bardziej? Mnie czy ciebie?
Nie. Nie, nie powiedziałaby w życiu.
Mnie. Czy rówieśnicy są dla ciebie niemili przez to, że jesteś moją siostrą?
Nie. Nie.
Nie.
Jak już to bardziej mili.
Jaką Maszę lubisz najbardziej?
No miłą, sympatyczną, jak mi wszystko kupujesz. <laughs>
To jest bitch. Po prostu skończymy ten tak chyba na dzisiaj. Także nie, poznaliście Anię, nie wiem, spróbuję namówić rodziców, żeby ci założyli Instagrama.
Dobrze.
To możecie obserwować ją na Instagramie. A to tyle. Jeszcze naprawdę ja bardzo chcę powiedzieć o tym.
Nie, proszę, zabiję cię, jeżeli to powiesz.
Ach, zabijesz jeszcze?
Proszę nie mów, błagam.
Rysiu, co ty gryź? Aha, dobra, zabawki. Także to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało i poznaliście moją siostrę i everything. Myślę, że mini Leni w komentarzach, bo ona będzie czytała na pewno. Także ja, to wszystko na dzisiaj i co?
No nic. <laughs> Co mam powiedzieć?
I
No.
życzę wam miłego dnia i widzimy się w następnym filmie. Bye!
Pa.
Chciałaś pozdrowić!
A! Jeszcze pozdrawiam Vanessę, Milenę, Sonię i <laughs> Weronikę z Zawiszy i Lenę, moją przyjaciółkę z podwórka. Koniec.
Ale jaką tą przyjaciółkę z podwórka?
No, Lenę mówię.
Aha, okej. No to wszystko, pa!
Pa.